To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Wojna handlowa uderza w polskie firmy mocniej niż w Zachód. Polskie firmy eksportujące znalazły się w trudniejszej pozycji niż większość ich zachodnioeuropejskich konkurentów. Jak pokazuje najnowsze badanie Allianz Trade, aż pięćdziesiąt osiem procent polskich przedsiębiorstw obawia się negatywnego wpływu globalnych napięć handlowych, a pięćdziesiąt jeden procent spodziewa się spadku obrotów eksportowych. To najwyższy odsetek spośród analizowanych gospodarek europejskich. Obawy te nie są bezpodstawne. W odróżnieniu od firm z bardziej rozwiniętych rynków, wiele polskich eksporterów działa w modelu B dwa B jako dostawcy komponentów, a nie właściciele silnych marek końcowych. Ich produkty łatwiej zastąpić, a pozycja negocjacyjna w łańcuchach dostaw jest przez to słabsza. W dodatku eksport do U S A, choć bezpośrednio stanowi tylko około od trzech do czterech procent po uwzględnieniu reeksportu i usług sięga już ponad osiem procent według N B P, co zwiększa realne ryzyko wpływu ceł na działalność. W odpowiedzi na zagrożenia, polskie firmy niekoniecznie sięgają po najprostsze rozwiązanie, jakim byłaby podwyżka cen. Aż sześćdziesiąt cztery procent deklaruje utrzymanie dotychczasowych stawek, a tylko dwadzieścia pięć procent zakłada wzrosty, to mniej niż średnia dla Europy. Zamiast tego skupiają się na optymalizacji. czterdzieści pięć procent firm poszukuje tańszych dostawców, a trzydzieści procent eksploruje nowe rynki eksportowe, co znów znacząco przewyższa średnią, odpowiednio trzydzieści jeden procent i dwadzieścia cztery procent. To wyraźny sygnał, że polski biznes nie tylko dostrzega strukturalne zagrożenia, ale także zaczyna poważnie traktować potrzebę długofalowej dywersyfikacji, zarówno geograficznej, jak i operacyjnej. Polskie firmy coraz częściej rozumieją, że konkurencyjność nie może opierać się wyłącznie na cenie. Potrzebna będzie inwestycja w rozpoznawalność marek, cyfryzację i kontrolę nad większą częścią łańcucha wartości. Wojna handlowa przyspiesza globalne zmiany. Z osiemdziesięciu procent do czterdziestu procent spadł udział firm spodziewających się wzrostu eksportu, a Allianz Trade prognozuje globalne straty eksportowe sięgające trzysta pięć miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To, co dziś wygląda jak presja, może być impulsem do przemyślanego resetu strategii eksportowych. W tym sensie Polska, bardziej zdeterminowana niż inne kraje, może zyskać przewagę w nowej, postglobalistycznej układance.